W kontynuacji Wyspy Psów Wesa Andersona przenosimy się do Polski, do Zyborka.
A wszystko za sprawą Jakuba Żulczyka, Piotra Domalewskiego i Jacka Borcucha, twórców serialu Wzgórze Psów na Netflixie. Zapraszamy.
To ja bym zaczął od Jakuba Żulczyka, bo to jest chyba taka najważniejsza postać, kiedy mówimy o serialu Wzgórze Psów. I to jest taki pisarz, też scenarzysta, który na razie miał szczęście do seriali, tak mi się wydaje, nie?
No chyba z jednym małym podwinięciem nogi, to podwinięcie nogi to była Warszawianka, za której reżyserię swoją drogą odpowiadał Jacek Borcuch.
Mhm. Prawda.
W ogóle na planie Wzgórza Psów dziwne rzeczy się działy, bo przecież ten serial był zapowiadany jako wspólne dzieło właśnie Jakuba Żulczyka i Piotra Domalewskiego.
Mhm.
Napisali wspólnie scenariusz, Domalewski miał również reżyserować i nagle oglądamy sobie serial Wzgórze Psów i okazuje się, że pojawia się jeszcze trzecie nazwisko, czyli Jacek Borcuch, który pojawił się trochę niespodziewanie
Mhm. Tak wiedząc to, trochę trudno jest nie oglądać tego serialu, próbując znaleźć jakby rzeczy, które się nie zgadzają, zmieniający się styl reżyserii, ale trudno powiedzieć, czy to jest w oku patrzącego, czy faktycznie jest to gdzieś do zobaczenia w tym serialu.
w napisach. Ale nie masz czasami wrażenia, że są rzeczywiście elementy w tym serialu, które są wyjęte z Domalewskiego i aktorzy na przykład, których ewidentnie Domalewski musiał...
No właśnie. Zofia Stafiej na przykład.
Na przykład. Ale z drugiej strony na przykład mamy autora muzyki, czyli Daniela Bluma, <laughs> czyli brata Jacka Borcucha, który pisał...
Mamy też Borcucha we własnej osobie w roli trzecioplanowej.
Tak jest. Wcielający się w rolę redaktora z Warszawy, więc no jest to takie dzieło wspólne. Ale gdzie kucharek 6, w tym przypadku dwóch kucharzy, czasem ma się wrażenie, że troszkę brzuszek kinomana i kinomanki może być pusty.
No trochę tak jest, trochę tak jak w tym Zyborku, w którym coś jest nie tak i nie wiadomo co, to trochę tak jest z tym serialem, że niby wszystko się zgadza, tak jakby na papierze wszystko się zgadza, w książce Żulczyka z grubsza wszystko się zgadzało, tutaj gorzej. I to mnie o tyle dziwi, że książki Żulczyka są dość dobrze ekranizowalne. Wydaje mi się, że stąd bierze się to jego szczęście do seriali, przynajmniej do jego serialowych ekranizacji. Mówię tutaj o Ślepnąc od świateł, z którym ja mam osobiście parę problemów, ale wciąż to jest jakby bardzo porządna warsztatowo rzecz. No i Informacja zwrotna, ten drugi serial ekranizujący powieść Żulczyka. Bo te powieści Żulczyka mają bardzo taki solidny fundament narracyjny. Mają bohaterów, którzy czegoś chcą, mają konflikty, mają stawkę. Jakby tam jest takie mięcho, które dobrze się powinno przepisywać na fabułę seriali. No we Wzgórzu Psów nie do końca, nie?
Coś jest nie tak. Ja bym jeszcze w ogóle do tego zestawu dorzucił pierwszego Belfra, którego też pisał Żulczyk i tam też mamy podobną <laughs> historię.
Belfer również, jasne.
Gość znikąd przyjeżdża do mojego miasteczka i zaczyna grzebać w sekretach. Historia we Wzgórzu Psów jest następująca, czyli mamy cieszącego się popularnością pisarza, granego przez Mateusza Kościukiewicza, który wraz ze swoją małżonką, w tej roli Jaśmina Polak, przyjeżdżają do jego rodzinnego Zyborka na urodziny tatusia. Tatusia gra Robert Więckiewicz, ale już od samego początku domyślamy się, że w relacji ojciec-syn no nie dzieje się najlepiej.
Kiedy dochodzi do rodzinnej uroczystości, to jest to nam unaocznione.
Plus to jest taki powrót do lat po latach. Ten Zybork jest taką mroczną otchłanią, nie? Trochę to jest tak, że możesz wyjechać z Zyborka, ale Zybork nigdy nie wyjedzie z ciebie. No i bohater wraca tak jakby obciążony tym ciężarem traum z przeszłości, bo jest ta śmierć dziewczyny sprzed lat, jest ta napięta relacja z ojcem i na takim poziomie klimatu moim zdaniem to pracuje bardzo dobrze, bo to jest trochę opowieść o starciu Polski A i Polski B, trochę opowieść o starciu lat 90. ze współczesnością i ten content, zwłaszcza lat 90., wydaje mi się dobrze pracuje, bo po pierwsze Kościukiewicz tutaj wygląda trochę jak Kurt Cobain, taki zmęczony Kurt Cobain, który nie popełnił samobójstwa, tylko dalej żył i to nie było miłe życie.
W charakterystycznym sweterku.
W sweterku, tak, z włosami i tak dalej. No i też to jest taki silny content Twin Peaksowy, powiedziałbym, łącznie z tym, że jest jeden z motywów muzycznych, który prawie że cytuje jeden z głównych motywów Angelo Badalamentiego. Zresztą on się pojawia po raz pierwszy przy scenie odnalezienia martwej dziewczyny, więc tutaj te cytaty spiętrzają się w nieskończoność. I na tym poziomie ten serial działa bardzo dobrze. W sensie zawiesisty klimat się udziela.
Działa. Ale nie masz wrażenia, że mimo wszystko ten klimat zaczyna górować nad historią?
Trochę za bardzo się udziela zawiesisty klimat.
Fabuła posuwa się do przodu, mamy kolejne incydenty, tutaj zostaje ktoś znaleziony martwy, tutaj ktoś ginie w tajemniczych okolicznościach, tu mamy jakieś podpalenie, tutaj mamy historię korupcji w ratuszu i złego, ślizgłego Niemca, który próbuje <laughs> zbudować z okoliczną socjetą hotel, niestety oczywiście na szczątkach i zgliszczach społeczności.
Mhm. Johann Kalt. Jan Zimny. Mhm.
Ale jakoś to nie pracuje, w takim sensie, że mnie to nie ciekawi. Nie wiem, być może to jest jakiś mój osobisty odruch na tę produkcję, ale mam wrażenie, że zamiast jakby podążać za bohaterami i ekscytować się, co tu za chwilę się wydarzy, ja ciągle gdzieś po prostu siedzę i tkwię i myślę sobie, no dobrze, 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 ale o co chodzi?
Ja się zastanawiam, czy jednym z fundamentów tego problemu nie jest jakby to przesunięcie, które się odbywa między książką a serialem, bo w książce Mikołaj wraz z dziewczyną czy żoną wracają do Zyborka w związku z tym, że mają problemy finansowe i muszą po prostu wrócić do małego miasteczka, bo nie mogą żyć już w Warszawie. Tutaj jakby jest zupełnie inaczej. Tutaj on jakby jest sławnym, poczytnym pisarzem, który przyjeżdża do Zyborka tylko na urodziny ojca i zostaje po prostu przypadkiem, bo nagle się pojawia zagadka kryminalna. I czemu efekt jest inny? Wydaje mi się, że ci bohaterowie w serialu są dużo mniej tak jakby przystępni dla widza. Że oni są tacy bardzo jednak, bardzo zblazowani, bananowo-warszawscy tacy trochę.
Zblazowani, zmęczeni.
Plus trochę się udziela ta nieudana relacja między bohaterami, bo to jest taki napięty związek w kryzysie między Justyną, którą gra Jaśmina Polak, a Mikołajem, którego gra Kościukiewicz. To jest związek w kryzysie, ale trochę nam się to udziela, że jakby nie ma między nimi chemii za bardzo, nie? Że oni są tacy drętwi. Co więcej, Kościukiewicz moim zdaniem dużo lepiej sprawdza się w rolach charakterystycznych, na przykład w IO Skolimowskiego.
Podróż na Księżyc chociażby Jacka Bromskiego. Tak, on zdecydowanie lepiej sprawdza się jako właśnie postaci szemrane, komediowe.
Mhm.
Ewidentnie tam działa jego ekranowe emploi.
A to jest trochę takim bohaterem, który nie dość, że my nie bardzo wiemy, czego on chce, ale on sam też nie wie, czego on chce.
Więc się włóczy, snuje i próbuje prowadzić jakieś śledztwo, które przynosi jakieś rezultaty, ale znowu mam poczucie, że zupełnie mnie to nie interesuje.
Więc się włóczy i snuje, tak.
I w efekcie, przynajmniej w moim przypadku tak było, że najciekawszą postacią dla mnie był bohater Roberta Więckiewicza, czyli Tomasz Głowacki.
Tak.
To jest taki no, miejscowy lider, który przewodzi mieszkańcom, przewodzi słabszym, potrafi walnąć w stół, kiedy dzieje się niesprawiedliwość, ale to jest też postać, która ma drugie oblicze. To jest postać, mam wrażenie, trochę król słońce. I wszyscy, którzy są dookoła niego, czy są to jego synowie, czy jest jego pierwsza albo druga żona, oni są trochę spaleni tym słońcem. I tutaj jakby widzimy, że jeden i drugi syn idzie w używki.
Mhm. Mhm.
Mamy też taką jedną scenę sugerującą, że druga żona również ma problemy z alkoholem. Ewidentnie jakby funkcjonowanie w cieniu tak silnej osobowości no, ma destrukcyjne skutki dla nich.
Tak, no bo to jest taki z jednej strony patriarcha, który jakby generuje kolejne toksyczne relacje ze wszystkimi bliskimi, tak.
Bardzo biblijne.
A z drugiej strony ma coś w sobie takiego heroiczno-męskiego, że jednak stara się walczyć o to lepsze, ale potem się okazuje, że może ta jego walka o coś lepszego ma jednak też taki destrukcyjny charakter. Więc to jest ciekawa postać, świetnie zagrana przez Więckiewicza. Generalnie drugi plan też jest dość mocny, wydaje mi się, w tym serialu, nie? To są tacy twarzowcy, którzy się po prostu sprawdzają. Wojciech Zieliński na przykład jako brat Mikołaja.
Zofia Stafiej wspomniana chociażby jako siostra dziewczyny z przeszłości, która zginęła.
Zofia Stafiej, tak. No ale tak jak wciąż wracamy do tego wątku, że jest dużo ciekawych elementów, które po prostu się nie sumują w coś, co by jakoś szczególnie wciągało.
No właśnie, to jest dowód na to, że sztuka jednak nie jest matematyką, bo wydaje się, że wszystko tutaj mamy na miejscu.
Mhm.
Świetna obsada, świetni reżyserzy, doceniona książka, w dodatku na podstawie której autor napisał scenariusz i coś tutaj nie gra. Także 2 plus 2 w serialach, w filmach nie zawsze równa się 4.
No ale pytanie do was, czy wdrapaliście się na to wzgórze psów, jak wam się tam podobało, czy psy szczekały, czy <laughs> jak widok?
Jak widok.
To były nasze opinie. Łukasz Muszyński, Jakub Popielecki.
Kuba Popielecki.
Oglądaliście serial Killers. Dziękujemy, do zobaczenia. W kontynuacji Wyspy Psów Wesa Andersona
Już ostatnia zabawa.
W kontynuacji Wyspy Psów Wesa Andersona przenosimy się do Zyborka w Polsce.
Tak jest, za sprawą Jakuba Żulczyka. <laughs>